Impreza integruje całe środowisko motoryzacyjne i na tym nam najbardziej zależy, żeby wszyscy się tutaj po prostu dobrze bawili i wszyscy przyjechali, bez względu czy ci, którzy mają stare samochody, nowe samochody, ci, którzy jeżdżą szybko, ci, którzy jeżdżą wolno, ci, którzy lubią luksusowe auta, nowoczesne auta, nie wiem, bardzo ostre auta, mniej luksusowe, ale generalnie zabawa polega na tym, że wszystkie środowiska muszą się tu spotkać i się dobrze bawić, bo ta impreza ma taki cel, integrować środowiska motoryzacyjne w Polsce. My tutaj mamy o wiele większe ambicje niż ta impreza, co jest w tej chwili. Chcemy przewyższyć wszelkie inne tego typu imprezy. W tej chwili mamy już więcej i na przykład premier niż słynny Poznań, tak? U nas było 11 premier. Impreza zaczyna nabierać silnego rozpędu. Jest to najsilniej rozwijająca się, najbardziej dynamicznie rozwijająca się impreza motoryzacyjna w Polsce w tej chwili.